Waligóra i Wyrwidąb. Czyta Jan Gałęza. Dawno temu na skraju olbrzymiego lasu stała sobie chatka. Mieszkał tu myśliwy ze swoją młodą żoną, która właśnie spodziewała się ich pierwszego dziecka. W pewien słoneczny poranek żona myśliwego wybrała się do lasu na jagody. Wędrowała długo, otaczały ją coraz wyższe drzewa i nie zauważyła, kiedy słońce skryło się za chmurami. W jednej chwili rozszalała się przerażająca burza i tak wśród błyskawic i huku kobieta wydała na świat bliźnięta, dwóch chłopców. Zdążyła tylko spojrzeć na swoich synów i umarła. Płacz dzieci usłyszały mieszkające w lesie zwierzęta. Jednym z chłopców zajęła się niedźwiedzica, a drugim wilczyca. Chłopcy chowali się razem w sercu głębokiego lasu, a gdy podrośli, postanowili wrócić między ludzi. Pożegnali swe przybrane matki i ruszyli w świat. Wędrowali niestrudzenie, a żadne przeszkody nie mogły ich zatrzymać, bo byli bardzo silni i odważni. Gdy ich drogę przecinała rzeka, jeden z braci chwytał najpotężniejsze drzewo, wyrywał je, jak, jakby to było źdźbło trawy, i przerzucał przez rwące fale. A kiedy na drodze wyrastały im nieprzebyte góry, drugi z braci podnosił je z taką łatwością, z jaką dziecko podnosi kamyk, i odrzucał daleko. Stąd też wzięły się ich imiona: Wyrwidąb i Waligóra. Pewnego dnia, gdy szli przez las, usłyszeli nagły świst powietrza. Zaraz potem coś śmignęło tuż nad ich głowami i zniknęło wśród drzew. Dał się słyszeć cieniutki głosik. Ratunku! Na moją brodę niech mi ktoś pomoże! Ojej! Bracia poszli za tym głosem i ujrzeli maleńkiego skrzata w niebieskim kubraczku i niebieskiej spiczastej czapce, uwięzionego na gałęzi. Biedak zaczepił ubranie o gałązkę i wisiał teraz bezradnie, machając nogami w za dużych trzewikach. Bracia zdjęli go i postawili na ziemi. Krasnal poprawił czapkę, zadarł głowę, bo był naprawdę malutki, i powiedział: Ha, dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję. Przyjrzał się braciom i dodał: Ho, ho, tęgie z was zuchy. A co tu robicie? Idziemy w świat szukać szczęścia, odpowiedział Waligóra. Ach tak? To w takim razie teraz ja wam pomogę. Siadajcie na mój dywan, a w mig zawiozę was do wspaniałego królestwa. I tak wszyscy razem wzbili się w górę. Lecieli, podziwiając góry, rzeki, miasta i wsie, które z wysoka wyglądały zupełnie jak zabawki. Nagle Wyrwidąb spojrzał na buty krasnala i spytał: A po co ci takie wielkie buty? Wielkie? Hmm, może rzeczywiście troszkę za duże, odparł krasnal, ale to niezwykłe buty. Jeden krok w, w tych butach przenosi mnie o milę. Ha, widzieliście coś takiego? Bracia zaczęli prosić krasnala, by podarował im czarodziejskie buty, a ten po wielu naleganiach zgodził się. Wkrótce ujrzeli piękne miasto, w którym postanowili zamieszkać. Podziękowali krasnalowi za miłą podróż i prezent, a następnie każdy włożył po jednym bucie i zanim się obejrzeli, byli na rynku. Panowało tu wielkie poruszenie.
Wszyscy rozprawiali o królewskim obwieszczeniu. Król bowiem zapowiedział właśnie, że odda rękę jednej ze swych córek śmiałkowi, który pokona straszliwego smoka. Smok ów codziennie porywał ludzi i zwierzęta albo niszczył pola i wsie. Waligóra spojrzał na Wyrwidęba, a Wyrwidąb na Waligórę. To zadanie w sam raz dla nas. Zabijemy królowi tego potwora. I zaraz udali się do smoczej jaskini. Po cichutku zakradli się do pieczary i zajrzeli do środka. W ciemnościach dostrzegli tylko paszczę, wielką jak wóz drabiniasty, z kłami długości ludzkiego ramienia. Jednym susem odskoczyli na milę i zaczęli się naradzać. Po chwili wrócili, a Wyrwidąb wniósł ogromne drzewo. Odważnie wszedł do jaskini, z całej siły uderzył w smoczy łeb i uciekł. W tej samej chwili Waligóra potrząsnął skałą, aż ogromne głazy runęły i na zawsze pogrzebały potwora w jaskini. Król dotrzymał obietnicy, każdy z braci dostał rękę królewny i połowę królestwa i odtąd zgodnie rządzili. Koniec.